Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mechanika Pojazdowa Handel. Dzisiaj prezentujemy Wam Audi A pięć z dwa tysiące jedenastego roku w dwulitrowej jednostce napędowej, oczywiście benzynowej, o mocy dwustu jedenastu koni mechanicznych. E, napęd na przednią oś, więc jest tutaj tylko i wyłącznie ośka, może to być dla niektórych plus, dla niektórych minus. Samochód w fenomenalnym stanie technicznym, lakierniczym oraz mechanicznym. Wszystko dopięte na ostatni guzik. Samochód typu wsiadamy, jedziemy, nie martwimy się niczym, przygotowany do sezonu. E, mamy tutaj zaimpregnowany, e, dach tego oto kabrioleta, e, skórzane fotele, tapicerki, wszystko zaimpregnowane, e, tak żeby służyło na naprawdę wiele, wiele lat. Samochód, e, tak jak mówiłem, w bardzo dobrym stanie. dwa tysiące jedenasty rok, do tej pory pokonał sto dwadzieścia cztery tysiące kilometrów. Oczywiście prezentacja ma na celu pokazać, e, Wam ten samochód z jak najbardziej uczciwej, prawdziwej strony. Zatem myślę, możemy ruszać. Na początku oczywiście obejdziemy sobie samochód dookoła. Każdy tutaj element, e, blacharski zostanie Wam tutaj przybliżony, co teraz właśnie się dzieje. Zobaczcie, autko bez żadnych rys czy wgniot. E, ma takie dwa mankamenty na przednim zderzaku oraz, e, na błotniku prawym przednim. Za chwilkę Wam to, e, pokażę. Auto, mimo tego, że jest to wersja oczywiście cabrio, co widać, e, posiada hak. Dokładnie tak. Na dole mamy otwór na hak, w bagażniku leży hak. Oryginalny, jest to wszystko wbite w dowód, zrobione legalnie, tak jak to być powinno. Autko sprowadziliśmy oczywiście z Niemiec. E, zdjęcia tego samochodu w Niemczech podczas transportu i tak dalej posiadamy jak najbardziej do udostępnienia. Zawsze staramy się, e, mieć jak najwięcej, wiadomo, e, takiej dokumentacji fotograficznej po to, żeby przyszłym gdzieś tam właścicielom, e, oczywiście ją udostępnić. E, moi drodzy, mówiłem o mankamentach, dokładnie tak. Mamy tutaj takie zarysowanie na przednim błotniku. Te błotniki są oczywiście aluminiowe. Taki incydent się tutaj wydarzył, nie chcieliśmy tego ani tuszować, po prostu żeby ktoś widział, e, co to jest. Drugim mankamentem zarysowanie na przednim zderzaku. I to by było tyle, jeżeli chodzi o jakieś minusy tego samochodu. E, myślę, teraz możemy sobie przejść już z blacharsko. Widzieliście ten samochód, każdy element, e, bez żadnych, e, zużyć, lakieru i tak dalej. Mankamenty zostały Wam przedstawione. Teraz myślę, możemy przejść do tej bardziej ciekawej, na pewno interesującej, e, części. Myślę, że możemy tutaj zacząć od wyposażenia zewnętrznego. Mamy oczywiście reflektory, e, biksenonowe, e, halogeny, oczywiście światła do jazdy dziennej w technologii L E D. Tak jak mówiłem, halogeny, doświetlanie zakrętów, czujniki parkowania z przodu, czujniki parkowania z tyłu, e, elektrycznie składane lusterka. Zamykamy samochód, składają nam się elektrycznie lusterka. Alufelgi siedemnastocalowej na oponie letniej. Do samochodu dorzucamy drugi komplet kół zimowych, również na alufeldze, również siedemnaście cali. E, układ hamulcowy został tutaj wyczyszczony, Zrobiony wszystko tak, żeby to autko jeździło, hamowało, tak jak mówiłem, przygotowany do sezonu czy do oczekiwania na sezon. Wszystko jak najlepszym porządku. Zobaczcie, bardzo ładne fioletowe zaciski. Tutaj wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Oczywiście te listwy chromowe, chromowane, no każda wersja Cabrio to ma, więc myślę, że nie będę Wam o tym mówił. Tak samo z tyłu, zobaczcie wszystko, jak to ładnie się prezentuje. Tak jak mówiłem, czujniki parkowania również z tyłu, oczywiście LEDowe światła oraz hak, o którym wcześniej wspominałem, jest na dole. Jest to hak szybko montażowy, dwie minutki mamy hak założony i tak naprawdę cieszymy się, możemy ciągnąć jakąś lekką, wiadomo, przyczepkę czy coś w tym stylu. Przepraszam, muszę otworzyć auto. Bagażnik, jak to Cabrio, nie jest duży, aczkolwiek e, bardzo taki głęboki. Tutaj mamy pokrowiec od Windshota, od tego właśnie wiatrołapu, który jest zamontowany już tutaj. Jest to też bardzo fajny bajer gadżet. Możemy złożyć tylne oparcia, mamy haczyk na zakupy, znowu haczyk na zakupy, światełko. Tutaj mamy kosmetyki właśnie do czyszczenia i do impregnacji tego dachu. Wszystko już zostało wykonane, tak więc autko dostajecie generalnie gotowe. Tak jak mówiłem, mamy hak chyba nawet nigdy nie używany. Koło dojazdowe dziewiętnastocalowe. Pod spodem mamy oczywiście akumulator oraz wszystkie klucze, czyli tak jak autko wyjeżdża z salonu, tak tutaj wszystko jest, nic nam nie brakuje, wszystko jest na swoim miejscu. Windshot, o którym Wam mówiłem, to też jest bardzo fajny gadżet. Nie każde auto to posiada, aczkolwiek wiadomo, że nie jest to tania zabawka. Bardzo fajnie się go ściąga, chowa się, tak naprawdę wtedy zostaje nam tylko ten jeden płat. Chowamy go sobie do pokrowca, więc również myślę bardzo przemyślana taka inwestycja. Środek bardzo czysty, zadbany, tapicerka oczywiście skórzana. Czy zmieszczą się w tym samochodzie cztery osoby? Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie. Jeśli każdy by miał średnio około stu siedemdziesięciu centymetrów, myślę, że spokojnie w cztery osoby wtedy możemy pojechać, aczkolwiek wiadomo, jak to bywa z komfortem. Przednie fotele oczywiście arcywygodne, z tyłu oczywiście skórzane, ale no po prostu myślę, nie będę musiał się tłumaczyć, czy wejdą, czy nie. Sami powinniście ocenić, czy chcielibyście na przykład jechać na tych tylnych właśnie fotelach. Oczywiście za chwilkę Wam też zademonstruję, jak działa ten dach, że on jest sprawny, że wszystko tutaj działa jak należy.
Zobaczcie, wszystko czyste, e, ładnie pachnące, tak więc jak najbardziej, e, jest to ok. Fotele, tak jak mówiłem, skórzane, e, z elektryczną regulacją, e, lędźwiów. Oczywiście tu możemy go podnieść, opuścić. Jeżeli ktoś ma długie nogi, również bardzo fajny bajer, tym bardziej, że możemy podnieść sobie właśnie, e, tutaj tą wajchą góra-dół, tylko ten odcinek. E, schowek. W schowku mamy od poprzedniego tak naprawdę właściciela z Niemiec jeszcze jeden zapaszek, e, Gekona. Fajnie, że coś takiego udało się nawet dorzucić. Wiadomo, że gdzieś to zawsze lepiej wygląda. Książka serwisowa prowadzona prawie do samego końca, bo do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, e, dokładnie do kwietnia. Auto miało wtedy przejechane sto siedemnaście tysięcy kilometrów, e, więc ten przebieg macie udokumentowany do samego końca. Oczywiście autko jest w stu procentach kompletne, każdy plastik jest na swoim miejscu. Posiada dwa kluczyki niezniszczone. Wszystko naprawdę jest z nim ok. Oczywiście cztery elektryczne szyby, skórzany podłokietnik przesuwany, podnoszony, tak żeby kierowca mógł sobie dostosować to pod siebie. Wejście A U X w schowku, wejście zapalniczki, dwa cup holdery, sterowanie szybami oraz dachem, system start-stop, E S P, czujniki parkowania, skrzynia biegów manualna, sześciobiegowa i myślę, że możemy przejść teraz spokojnie na stronę kierowcy. Lusterka mamy złożone dlatego, że dopiero gdy odpalimy ten samochód, e, się one rozkładają. Też dosyć fajny taki bajer w mieście, wiadomo, nieraz jest problem z miejscem, z parkowaniem, e, więc tutaj mamy wszystko. Zobaczcie, tapicerka, drzwi kierowcy, również wszystko w bardzo dobrym stanie. Cztery elektryczne szyby, tak jak mówiłem, elektryczne lusterka, podgrzewane lusterka, składane elektrycznie lusterka boczne, oczywiście centralny zamek. Fotel kierowcy również w nienagannym stanie, bardzo dobrze wygląda, nic mu nie brakuje. Wszystko na swoim miejscu, oczywiście sterowany tak samo jak fotel, e, pasażera. Ja sobie pozwolę teraz usiąść za kierownicą. Oczywiście halogeny, światła przeciwmgielne, automatyczne światła, e, komputer pokładowy, radio z wejściem C D oraz z A U X, podgrzewane fotele, klimatyzacja. Tutaj wszystko jest na swoim miejscu. Elektryczny hamulec postojowy, e, światła L E D w całym wnętrzu, oczywiście czarny dach, światła L E D również tutaj. Wszystko tak jak być powinno. Odpalimy sobie samochód.
Lusterka nam się składają i podaje nam się pas. Otwieramy drzwi, pas nam się chowa, zamykamy drzwi, żeby nie sięgać gdzieś daleko po ten pas. Mamy fajny podajnik, który nam tutaj podaje. Zobaczcie, zero błędów. Autko jest czyste, wolne od jakichkolwiek wad. Oczywiście pełen komputer pokładowy, kierownica skórzana, również niezużyta, w bardzo dobrym stanie. Tak jak mówiłem, radio, sterowanie temperaturą, podgrzewane fotele, mamy sześć regulacji, wszystko działa, podgrzewana oczywiście tylna szyba. I co dalej, moi drodzy? Myślę, że możemy sobie, oczywiście możemy też podnieść szyby, jechać z podniesionymi szybami. To Wam też pokażę, jak to wtedy wygląda. Mamy światła na auto, więc oczywiście palą nam się teraz światła LEDowe do jazdy dziennej. I myślę, że możemy jeden przycisk, dajemy go w dół, szyby nam się opuszczają, dach nam wyjeżdża. Zobaczcie, trwa to naprawdę dziesięć sekund, może pięć. Mamy wszystko na swoim miejscu, wszystko nam się ładnie chowa. Szyby zamykają. dziesięć sekund, moi drodzy, dziesięć sekund tyle <laughs> zajmuje otwarcie lub złożenie tego dachu. Dach, tak jak mówiłem, zaimpregnowany, przygotowany do sezonu lub do oczekiwania na sezon. Autko w fenomenalnym stanie, w pełni kompletne. Dwa kluczyki, pełna książka serwisowa, dwa komplety kół, e, oczywiście trójkąt, apteczka, wszystko na swoim miejscu. E, ten windshot, czyli e, wiatrołap z pokrowcem, jest to też bardzo fajny bajer. Auto w stu procentach kompletne, w stu procentach sprawne, wolne od jakichkolwiek wad. Silnik dwulitrowa benzyna, dwieście jedenaście koni, gramka oleju, mililitra oleju nie pobiera. Wszystko w jak najlepszym porządku. sto dwadzieścia cztery tysiące kilometrów tylko udokumentowano oczywiście, co widzieliście. Ja od siebie dodam, że transport tego samochodu na terenie całej Polski jest gratis, więc wszystkich zainteresowanych zapraszam do kontaktu. Jeżeli potrzebujecie większej ilości zdjęć, większej ilości informacji, zapraszam pod numer telefonu. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!